Możemy zacząć, tak? Gotowi wszyscy włączyli? Dobra, witamy Państwa, dziękujemy za poświęcenie nam czasu na dzisiejszej konferencji prasowej poświęconej środkom unijnym pozyskanym przez Urząd Marszałkowski. Są z nami radny Sejmiku Województwa Łódzkiego Waldemar Wojciechowski, dyrektor gabinetu marszałka Michał Trzoska, dyrektor Ilona Wężowska ze starostwa, dyrektor Zawost, dyrektor Żuk i dyrektor Żywicki ze szkół, które mamy prawie pewność będą beneficjentami środków unijnych, które udało nam się pozyskać. Sytuacja jest taka, że jest rozdanie pierwszych środków z nowego budżetu unijnego, które były dosyć długo trzymane, ale w końcu są uruchomione i Urząd Marszałkowski przedstawił wstępną listę, która w ciągu 2-3 tygodni zostanie zatwierdzona przez Komisję Europejską i Urząd Marszałkowski do realizacji projektów. Te projekty opiewają, jeżeli chodzi o nasz powiat, łącznie na ponad 11 milionów. <clears throat> Największym beneficjentem jest szkoła, w której się znajdujemy, czyli Zespół Szkół Ponadpodstawowych nr 3. No, dlatego wybraliśmy jako miejsce spotkania z Państwem właśnie tę szkołę. Niewątpliwie te środki przyczynią się do rozwoju czegoś, na czym nam jako powiatowi najbardziej zależało, czyli na rozwój szkolnictwa zawodowego. O tych projektach pozwolicie Państwo, że opowiedzą beneficjenci. Natomiast najpierw proszę pana radnego Wojciechowskiego i dyrektora Trzoskę o zabranie głosu z perspektywy Urzędu Marszałkowskiego.
Witam bardzo serdecznie Państwa. Po raz kolejny jest mi niezmiernie miło, że możemy Państwu przekazać tak wspaniałą informację. Kolejne niemałe środki do powiatu łowickiego trafiają tym razem do szkół. I tak jak Pan starosta powiedział, przede wszystkim są skierowane na szkolnictwo zawodowe, które z przykrością trzeba stwierdzić kilka lat temu zostało nie tylko w naszym powiecie, ale myślę, że i w innych zaniedbane. Odbudowujemy to. Cieszę się niezmiernie. Pan marszałek Grzegorz Schreiber bardzo mocno walczył o te pieniądze. Te ciągłe wyjazdy do Brukseli, brak go na terenie województwa wtedy, ale daliśmy radę. Wspieraliśmy go jak jakoś mogli jako Rada Sejmiku Województwa Łódzkiego. Udało się. Są bardzo, bardzo duże środki do wykorzystania w tym rozdaniu, a Też niemała część spłynie do nas na powiat łowicki. Z tego naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. Życzę tu Państwu dyrektorom, aby te środki zostały spożytkowane we właściwy sposób i przyczyniły się do rozwoju szkolnictwa na terenie powiatu łowickiego. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, łącznie w konkursie przeznaczonych do rozdysponowania jest maksymalnie kwota nieco ponad 100 milionów złotych, z czego 10,5, tak jak wspomniał pan starosta Marcin Kosiorek, trafia do powiatu łowickiego. W województwie łódzkim są 24 powiaty, ale praktycznie 10% środków prawdopodobnie trafi do powiatu łowickiego. To pokazuje, no, że jednak udało się panu staroście, państwu dyrektorom wykroić duży kawałek z tego unijnego tortu, czego serdecznie gratuluję. Jaka jest teraz procedura? Projekty podlegają negocjacjom, które potrwają faktycznie 3 tygodnie i za około 3 tygodnie powinniśmy poznać ostateczną listę zatwierdzoną przez Zarząd Województwa Łódzkiego, który jest instytucją zarządzającą środkami unijnymi w województwie łódzkim, a na czele zarządu stoi marszałek Grzegorz Schreiber. Szanowni Państwo, jeszcze raz gratuluję Państwu dyrektorom tych dobrych wniosków, panu staroście dobrego nadzoru, no i mam nadzieję, że przysłużą się te środki na jeszcze wyższy poziom szkolnictwa zawodowego w powiecie łowickim. Dziękuję.
<clears throat> Proszę Państwa, pieniądze nie spadają z nieba, trzeba po nie umiejętnie sięgać, a sięgamy tutaj akurat zasługa ani moja, ani zarządu, ale przede wszystkim dyrektorów naszych szkół, którzy dbają o to, aby szkoły się rozwijały, mają przed sobą trudną perspektywę spadku demograficznego, który kroczy rok za rokiem i starają się o to, aby te szkoły były atrakcyjne, nowoczesne, aby spełniały oczekiwania przychodzących tu uczniów oraz ich rodziców. Więc najpierw poproszę największego beneficjenta, panią dyrektor Żuk, o opowiedzeniu, co to za projekty i dzięki tym pieniądzom, co może szkoła osiągnąć. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie starosto, witam Państwa bardzo serdecznie, witam media. Otóż my złożyliśmy <clears throat> dwa projekty na kwotę 3 milionów każdy. Między innymi tutaj, jeśli chodzi o cel projektu, będą to specjalistyczne szkolenia zawodowe, doposażenie już istniejących pracowni zawodowych, ale także i ogólnokształcących, nowoczesny sprzęt. Dla wszystkich uczestników będą również płatne staże zawodowe, tutaj w firmach województwa łódzkiego. I w ramach zarówno tego projektu, jak i tego drugiego Zostaną utworzone nowoczesne pracownie językowe, pracownie zawodowe, które głównie związane z naszymi kierunkami, jakie kształtują się tutaj w szkole. Również będzie tutaj obejmowany remont sal oraz zakup nowoczesnego wyposażenia, jakoby do każdej pracowni. Dodatkowo uczniowie oraz nauczyciele będą mieli możliwość uczestnictwa w certyfikowanych kursach i szkoleniach, a uczniowie oczywiście nabędą specjalistyczne kompetencje, kwalifikacje, które pozwolą im bardziej być konkurencyjnym na rynku. To jest ten jeden projekt. W tym drugim projekcie również jest mowa o tym, co już powyższe powiedziałam. Tylko tu po prostu będzie to jakby skierowane zarówno w jednym, jak i w drugim projekcie do innych kierunków kształcenia, tak? Czyli tutaj przede wszystkim technik fotografii i multimediów, porty i terminale, pracownie gastronomiczne, pracownia konsumencka, no i pracownie językowe przede wszystkim.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę pana dyrektora Zabosta z największej naszej szkoły.
Bardzo się cieszę, że po raz kolejny możemy skorzystać z tych projektów, bo nie pierwszy to projekt, który realizujemy. Obecnie przedstawiliśmy dwa projekty pod ogólnym hasłem Dobry Zawodowiec, czyli chcemy zadbać o wykształcenie kompetentnego, dobrze zorientowanego w rynku człowieka, przygotowanego do przyszłej pracy. Mamy 8 kierunków kształcenia na Blichu, więc w tych dwóch projektach podzieliliśmy to tak, żeby każdy zawód mógł skorzystać. Jest to doposażenie pracowni, są to staże uczniowskie, jest to doskonalenie nauczycieli, wyposażenie w nowoczesny sprzęt. Między innymi wyposażamy pracownię programisty i pracownie informatyczne. Tutaj sprzęt technologiczny bardzo szybko się starzeje. Wyposażamy pracownie gastronomiczne, robimy szkolenia z kuchni świata, ogólnie mówiąc. Doposażamy pracownię agrobiznesu i tutaj zwracamy uwagę na rolnictwo ekologiczne. Dbamy również o logistykę, wózki widłowe, szkolenia na wózki widłowe, których nie ma w programie nauczania, a które są bardzo przydatnymi umiejętnościami. Łączna wartość projektów to ponad 3,5 miliona złotych, a ponieważ 90% z tej kwoty jest dofinansowane z funduszy europejskich, bardzo się cieszę, że możemy z takiego dofinansowania skorzystać i myślę, że jest to możliwe nie tylko dzięki staraniom dyrekcji szkoły, nauczycieli, ale dobrej współpracy.